Cześć wszystkim, z tej strony Adam i w tym odcinku powiem Ci o tym, jak wygląda pierwsza wizyta u neurologa. Od drugiego roku studiów chodzę na koło neurologiczne, miałem też okazję często wpadać na oddziały neurologiczne, na tak zwane dyżury, gdzie pod okiem doświadczonych lekarzy miałem okazję badać pacjentów. Także zaczynamy. Sama neurologia jest taka, że tutaj na podstawie samego badania fizykalnego oraz wywiadu można tak naprawdę bardzo dużą ilość chorób zdiagnozować lub zawęzić to pole diagnostyczne, żeby później ułatwić diagnozę. Oczywiście zdarza się tak, że pacjenci zgłaszają się z takim zestawem objawów i później wykonuje się badania dodatkowe. Już na oddziale leżą po dwa trzy tygodnie i dalej nie ma tej diagnozy. Tak też oczywiście jest i czasami trudno jest stwierdzić, co dokładnie temu choremu jest. Natomiast wiele z jednostek chorobowych da się łatwo odróżnić na podstawie samego wywiadu i samego badania fizykalnego. Dlatego tutaj już pierwsza nota, jeżeli kiedyś będziesz miał okazję być u neurologa, to przede wszystkim co do wywiadu, to konkretnie zapisz sobie na kartce, jakie objawy doświadczałeś, w jakim one czasie się znajdowały, czy towarzyszył temu jakiś stres lub inne wydarzenie, czy może deprywacja snu, czy te objawy utrzymywały się przez pięć, dziesięć, piętnaście minut, a może to były godziny, może to było w charakterystycznych porach roku, na przykład w klasterowych bólach głowy. Tak jest, że charakterystyczne tygodnie w roku jest nasilenie objawów. Tak samo o godzinę zapisuj zawsze tych swoich objawów, kiedy masz, ponieważ też niektóre jednostki chorobowe mają tendencję do tego, że pojawiają się w konkretnych porach dnia albo nocy. Niektóre jednostki chorobowe wybudzają pacjenta z nocy. Tak samo jeżeli chodzi o ból. Z bólem głowy jest taka sprawa, że no, mamy ponad czterysta bólów głowy w neurologii, więc no, każdego boli głowa, ale żeby dokładnie ustalić przyczynę tego bólu głowy, to jest nie lada wyzwanie. Najważniejsze dla neurologa to jest określić w pierwszej kolejności, czy to jest ból głowy, który faktycznie może stanowić ryzyko dla życia i zdrowia tego chorego, czy to jest ból w przebiegu jakiejś choroby przewlekłej lub inny stan, który nie jest aż tak zagrażający życiu. Dlatego z bólem głowy też kolejna sprawa. Bardzo ważne jest określać, w jakich sytuacjach występuje, w jakich porach dnia, czas, nasilenie tego bólu, charakter tego bólu, czy to jest taki ból gniotący, kłujący, czy może inny i czy na przykład występują zjawiska wizualne podczas tego bólu. Często na przykład w bólach migrenowych pojawia się taki zygzak z jednej strony w polu widzenia, czyli on jest widoczny zarówno prawym, jak i lewym okiem, ale jest jakby w tym samym miejscu obrazu całego. Pojawia się taki zygzak, później zamienia się w taki mroczek, to wszystko migocze, zaczyna się zmniejszać pole widzenia, powoli zanika nam obraz w połowie tak jakby obrazu, czyli jak zamkniemy jedno oko, to połówki nie widzimy i prawe oko też połówki nie widzimy. To jest przykład migreny z aurą, dlatego to jest często sprawa, A pacjenci podejrzewają z reguły wtedy u siebie jakieś inne straszne jednostki chorobowe, dlatego to jest już ważna sprawa. Często pacjenci myślą, że to może być początek stwardnienia rozsianego u nich i oczywiście zawsze może być taka możliwość, ale jest to mało prawdopodobne. W stwardnieniu rozsianym raczej są inne objawy, które da się też na podstawie wywiadu i badania fizykalnego odróżnić od migreny. Natomiast to też oczywiście nie jest reguła. W medycynie nic nie jest zawsze i nic nie jest nigdy. Wszystko jest możliwe, natomiast pewne takie jakby znaki drogowe mamy, które gdzieś tam kierują nas do dobrych dróg. I zobacz, że sama już ta część zajmuje trochę badania, dlatego taka wizyta neurologiczna potrafi trwać dwadzieścia pięć trzydzieści minut, ponieważ sam wywiad jest długi i obejmuje wszystko. Jakie leki przyjmujesz, jakie choroby przewlekłe, gdzie pracujesz, nawet to też może mieć znaczenie. Jak u ciebie jest ze snem, inne wydarzenia w życiu, które miały miejsce, urazy głowy. Często ludzie bagatelizują urazy głowy, ale dają początek różnym chorobom neurologicznym. Na przykład znam pacjentkę, u której się ujawnił parkinsonizm po właśnie takim urazie głowy, co jest w zasadzie chorobą, którą tak w pierwszym rzucie się nie kojarzy z urazem głowy, ale wszelkie takie różne sporty kontaktowe, typu boks, piłka nożna, gdzie jest narażenie na urazy głowy, no niestety w praktyce wychodzi, że nie ma to zbyt dobrego wpływu na ośrodkowy układ nerwowy. Też znam taką pacjentkę, która była atletką, no i właśnie też doświadczyła trzykrotnie takiego urazu głowy i też różne historie neurologiczne po latach też zaczęły się pokazywać, także urazy głowy. Wszystkie używki, papierosy, alkohol, narkotyki, dokładnie powiedzieć. Lepiej wszystko powiedzieć takiemu neurologowi niż ściemniać. On cię nie będzie oceniał z powodu tych rzeczy, natomiast pomoże to w postawieniu diagnozy, dlatego nie ma co się peszyć czy coś takiego, tylko mówić prosto z mostu jak jest i, i tyle. I też nie bagatelizować takich drobnych też rzeczy, wydawałoby się, na przykład zawroty głowy. Znam parę dziewczyn, które mają S M i pierwszym objawem to było właśnie zawroty głowy. No, ktoś by powiedział, że takie niby nic, a jednak. I przy okazji e, powiedziałem, że w neurologii dużo się opiera o wywiad i badanie fizykalne, natomiast rzeczywiście, jeżeli chodzi o obrazówkę głowy, to neurolodzy uwielbiają rezonanse magnetyczne głowy oraz tomografie komputerowe. I czym te badania się różnią? Tomografia komputerowa głowy i w zasadzie wszystkiego to jest naświetlanie promieniami rentgenowskimi, a więc jest to cięcie na drobne plasterki całego tego obszaru, który chcemy uwidocznić. I w porównaniu do rezonansu magnetycznego to jest bardziej ryzykowna metoda, ponieważ mamy tutaj do czynienia z promieniowaniem o już takim natężeniu dosyć dużym. Natomiast tomografia ma bardzo silną zaletę w neurologii, ponieważ w niej bardzo dobrze można uwidocznić, czy mamy do czynienia z krwotokiem. Zdarza się tak, że pacjent doznaje przykładowo po urazie głowy krwotoku i może to być krwotok różnego rodzaju, ponieważ Nasz mózg otaczają opony, czyli takie jakby trzy warstwy, pomiędzy którymi może gromadzić się krew i mamy dzięki temu do czynienia z różnymi rodzajami krwotoków. W zależności, w której z tych przestrzeni znajduje się krew, taki mamy rodzaj krwotoku. W tej najwyższej warstwie między kością a oponą twardą mamy krwotok nadtwardówkowy. Pod tą oponą podtwardówkowy, podpajęczynówkowy, a już później urazy mózgu, to tam jest naczyniówka, ale to tak już teoretycznie. Tak czy siak do uwidaczniania tego dobra jest tomografia. W niej widać bardzo dobrze krew, dlatego jest to badanie z wyboru na sorze w izbach przyjęć, gdzie mamy pacjenta z podejrzeniem tego typu krwotoku. Dlatego na pewno nie warto sobie robić, jak to czasem słyszę, profilaktycznie sobie tomograf zrobić. To jest oczywiście bez skierowania to raczej nie przejdzie, ale żeby sobie zrobić tomografię profilaktycznie czy coś takiego, to jest najgorsza rzecz, którą możesz robić. Tomografia to jest badanie, które nie powinno być nadużywane. Mamy tutaj do czynienia z promieniowaniem. Jest to potencjalnie kancerogenne badanie. Zwłaszcza jamy brzusznej tomografia jest najbardziej udokumentowanym badaniem, które no, jakbyśmy wzięli dwóch, trzech tysięcy pacjentów i wszystkim zrobili T K brzucha, to w ciągu dwudziestu lat jeden z nich rozwinie nowotwór jamy brzusznej z powodu tego badania. Dlatego to nie jest, dlatego to nie jest takie sobie byle jakie badanie i no. Jeśli chodzi o rezonans magnetyczny, to jest to badanie polegające z fizycznego punktu widzenia na zupełnie innych procesach. Tutaj wsadzamy pacjenta w silne pole magnetyczne i tak ustawiane są protony. No już nie będę tego wszystkiego tłumaczył, bo sam tak zawiłe, że nawet nie podejmę się teraz próby wytłumaczenia, jak działa rezonans magnetyczny, ale jest to badanie bezpieczne i jest świetne w neurologii do uwidaczniania tkanek miękkich, dlatego do obrazowania mózgowia jest po prostu idealne. To tak na marginesie o badaniach obrazowych. Dlatego podsumowując ten krótki fragment, jeżeli lekarz tak nie stwierdzi, to jako pacjent lepiej nie naciskać tego lekarza, żeby dał ci to skierowanie na tomografię. To jest raczej zarezerwowane do innych rzeczy. Lecimy dalej. Co jest po wywiadzie? Po wywiadzie mamy badanie fizykalne i tak jak lekarze wielu specjalności uwielbiają swoje stetoskopy, tak lekarze uwielbiają swoje młoteczki neurologiczne. I ten młoteczek neurologiczny plus ręce plus głowa w zupełności wystarczają nam do przeprowadzenia badania neurologicznego. Na czym ono polega? Tutaj w zasadzie każdy neurolog ma swój indywidualny styl, ponieważ jest dużo rzeczy do zbadania, a kolejność nie gra jakiejś dużej roli. Taka najczęstsza szkoła, która jest, to poleca od zaczynania badania nerwów czaszkowych. Ja też zawsze lubiłem w ten sposób zawsze badać pacjentów. Nerwy czaszkowe to są symetryczne nerwy, które, których mamy dwanaście par w obrębie głównie głowy. Też Bochenek podaje, że jest też trzynasta para, ale to już dla miłośników anatomii, nie ma to znaczenia klinicznego.
I są to różne polecenia, które neurolog będzie ci wydawał, na przykład zmarszczyć czoło, wysunąć język, uśmiechnąć się szeroko. Będzie prosił cię, żebyś uniósł barki, a on będzie przeciwdziałał siłą swoich rąk na te barki. Będzie kazał ci skręcić szyję w lewo, w prawo, dać ci coś do powąchania. Jedna dziurka, druga dziurka. Badanie pola widzenia dokładnie oraz ruchomości gałek ocznych lewo, prawo, góra, dół, dookoła, na skos, jak kto woli. Będzie pytał cię o to, jak odczuwasz smak, w której części języka. B- o, karetka jedzie. Ciekawe na jaki oddział. Pewnie covidowy. Z tym covidem to naprawdę. Nie wiem, co ten paź- nie wiem, co w tym październiku będzie, ale szkoda gadać. Wracając. Badanie pola widzenia. Dokładnie e, za pomocą, można na przykład takich kciuczków badać, tak jak widzicie teraz na kamerze. To neurolog będzie na przykład coś takiego robił i będzie się pytał, czy widzisz ruch w tych kątach ekranu. I tak z różnych stron, doły, środki. I będzie siedział naprzeciwko ciebie, zasłonicie sobie tożsame oko, czyli on na przykład prawe, a ty lewe. I będzie tak najeżdżał tymi. To jest jedna z metod, jest wiele metod, każdy lubi swoje. Ważne, żeby zbadać pole widzenia. Dokładnie przyjrzy się twoim oczom, zobaczy, czy źrenice są w takim samym rozszerzeniu. Przyłoży też latarkę do jednego i do drugiego. Jest tak zwana reakcja konsensualna, to znaczy, jeżeli normalnie spojrzymy się na coś jasnego, na światło, to obie źrenice nam się zwężają. I teraz w niektórych jednostkach chorobowych, a to naprawdę rzadka sprawa, ale oczywiście zdarza się, jest elementem badania neurologicznego, jest tak, że mamy, że mamy nierówną reakcję na światło w każdym oku. Dlatego on przyłoży tak ci do głowy rękę, żeby oddzielić światło od jednego do drugiego, poświeci latarką w jedno i będzie patrzył się na drugie, czy zwęża się w taki sam sposób i na odwrót. Czasami może właśnie tak być, że jedno się zwęża, a drugie nie. I to już jest jakaś wskazówka dalej do diagnozy. Będzie prosił cię o przełknięcie śliny, otworzysz buzię, pokażesz dokładnie łuki podniebienne, czy są w takim samym napięciu mięśniowym, ponieważ czasami jeden może być luźniej, drugi luźniej, w zależności od uszkodzenia. Wszystko w neurologii jest takie techniczne i też pokazuje, jak bardzo fizyczny jest ta, nasz mózg tak naprawdę. To, co dzieje się na zewnątrz, jest reprezentacją tego w pewnym sensie, co się dzieje w głowie i dokładnie można zlokalizować określone miejsce uszkodzenia w głowie, które przekłada się na objawy kliniczne. Dlatego już na podstawie samego badania można dokładnie określić, w którym miejscu mózgowia coś się dzieje. Kolejna sprawa, badanie odruchów mięśniowych. To już w przeróżnych miejscach będziecie stukał młoteczkiem neurologicznym, za łokciem, tutaj, cyk, ręce, nogi tak samo. Badanie ulubionego objawu Babińskiego. Nie jest to do końca przyjemne, nie każdy lubi to badanie, no ciężko lubić to badanie, ponieważ polega na tym, że czymś takim w miarę ostrym, na przykład klucze albo rękojeść młoteczka neurologicznego, Tak się trochę drapie po zewnętrznej stronie podeszwy stopy. I wtedy obserwuje się paluch, w którą stronę się zegnie. Tak świadczy o dodatnim objawie Babińskiego albo o braku tego objawu. I to jest też bardzo ważne w neurologii badanie, ponieważ mówi nam o różnych patologiach, które mogą się dziać w ośrodkowym układzie nerwowym, a mianowicie o uszkodzeniu górnego neuronu ruchowego przede wszystkim. Z tym odruchem Babińskiego też oczywiście się nie przeraźcie, jeżeli u takiego małego dziecka go wywołacie, jeżeli macie w rodzinie takiego niemowlaka, takie mniej więcej roczne dziecko jeszcze może mieć ten odruch Babińskiego zachowany. I jeżeli macie takie dziecko w rodzinie, to możecie sobie sprawdzić. Przejedziecie tak delikatnie oczywiście po zewnętrznej powierzchni podeszwy stopy, czy tam po bocznej stronie, jak kto woli. I wtedy ten paluch nam się odegnie tak do tyłu, w stronę pacjenta tak jakby. Wskaże na jego kolano, tak jakby, można tak sobie zapamiętać. Prawidłowa reakcja obronna stopy to jest takie zgięcie w koszyczek wszystkich tych palców i odsunięcie nogi. Natomiast odruch Babińskiego polega na tym, że na tą reakcję podrażniającą on odchyla się do tyłu, ten paluch. Czasami pozostałe palce mogą się tak rozczapierzyć, więc to jest bardzo charakterystyczny widok, ale pamiętajcie, że u tych małych dzieci to jest normalne. Po prostu one jeszcze nie mają do końca wykształconego układu ruchu, również w ośrodku sterowania tym całym ruchem, dlatego mają objaw Babińskiego dodatni, ale to nie jest żadna patologia. Możecie to tylko w ramach ciekawostki sobie zobaczyć. Co do innych odruchów, to na pewno kojarzycie kolanowy, kiedy pacjent na uderzenie młoteczka podnosi nam tak nogę do góry, to jest takie bardzo filmowe. Yy, oczywiście z tymi odruchami jest taka historia, że pacjent, jeżeli jest świadomy ich i zna mechanizm tych odruchów, to może siłą woli przeciwstawiać się trochę wystąpieniu tych odruchów, dlatego może fałszować troszeczkę to badanie i dlatego neurolodzy wymyślili lata, przez lata pracy wiele różnych innych dodatkowych odruchów, dlatego praktycznie każdy, dlatego każdy ma praktycznie jakieś warianty, które można zastosować w przypadku, kiedy pacjent nam fałszuje jakiś jeden odruch lub tak nam się wydaje, że no sprawdźmy jeszcze ten wariant i może się uda. Dlatego no, badanie fizykalne, jeżeli ktoś się uprze, to może trwać naprawdę długo, może trwać godzinę, ale z reguły ten wywiad wstępny nakierowuje neurologa na to, na co będzie zwracał szczególną uwagę podczas badania neurologicznego. Dlatego to w zasadzie tyle. Jeżeli idziesz do neurologa, to przygotuj się na tę wizytę. Lepiej wszystko mieć dokładnie spisane, jeżeli chodzi o wywiad. Przygotować się do tego badania. Pewne elementy może nie są najprzyjemniejsze, ale no, są gorsze rodzaje badań, także myślę, że w neurologii akurat jest ok, jeśli o to chodzi. I ważne jest to, żeby współpracować z tym lekarzem, ponieważ Tak naprawdę, no, często szczegóły mówią, czasami faktycznie ma znaczenie to, czy dany objaw występował przez dziesięć minut, czy przez pół godziny. I to są już na przykład inne kategorie jednostek chorobowych i to ułatwia diagnozę temu lekarzowi, ponieważ często nie jest to proste zadanie. Dlatego to byłby na razie taki wstęp, jeśli chodzi o wizytę u neurologa. Wiem, że zawsze pojawiają się pytania, dlatego śmiało dawajcie w komentarzach lub jak się ktoś bardziej wstydzi, to może pisać do mnie maila, zawsze staram się na wszystkie odpisywać na adam czapla dziewięć jeden dwa małpa gmail kropka com. Mam jeszcze na koniec takie małe ogłoszenie. Niedawno ruszyłem z własną stroną internetową i pojawił się tam pierwszy odcinek podcastu, także zachęcam do sprawdzenia. Poza tym dostępne jest tam też moje pierwsze szkolenie online, jak dostać się na medycynę, dlatego jeżeli wybierasz się na studia medyczne, to jak najbardziej zachęcam do skorzystania z niego. A jeżeli nie wybierasz się na medycynę, to na pewno znasz kogoś w rodzinie lub wśród znajomych, którzy myślą o tego typu studiach, dlatego bardzo byłbym wdzięczny, jeżeli byś powiedział tej osobie, że takie szkolenie istnieje. Także dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!